Jeżeli nie, to jeszcze tylko kliknę sobie tutaj transmituj, bo powinno to działać z automatu. Cześć, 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 witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj krótki live, żeby później tylko jeszcze raz nie składać i nie renderować, to łatwiej czasami zrobić coś na live'ie, bo zajmuje to mniej czasu. I jak widzieliście, założyć, jak założyć portfel Terra Money, czyli na tym ekosystemie, który w tej chwili no, dosyć mocno idzie do góry. Wchodzimy na stronę Terra Money, terra kropka money. Link jest już pod spodem, pod tym filmikiem. Wchodzimy na Download Station i wybieramy. Jeżeli wybieracie na Maca, no to na Maca. Ja wybieram na Windowsa. Klikacie na Windowsa, no i ściąga wam się aplikacja. Więc kliknijmy sobie, ściągnie nam się, wchodzimy później w nią, dajemy zapisz gdzieś w, na swoim dysku, klikamy w nią i pojawia nam się później oczywiście możliwość włączenia tego, czyli zainstalowania. Po zainstalowaniu wchodzimy na tutaj taki oto panel. To jest Terra Station. Jest to bardzo fajne miejsce w stosunku do pozostałych takich, nazwijmy, oprogramowań, które są na innych portfelach. Terra wydaje się być naprawdę bardzo fajna i w jednym miejscu możemy znaleźć w łatwy sposób wiele rzeczy. Więc żeby stworzyć taki portfel, najpierw musimy zrobić connect, więc łączymy się i dajemy new wallet. Kiedy je dajemy new wallet, wpisujemy tutaj na przykład testowy dwadzieścia dwa, wpisujemy jakieś hasło, które sobie zapamiętamy oczywiście. Jak tego hasła nie zapamiętacie, to pamiętajcie, nic strasznego się nie dzieje, ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, czyli seed phrase. Tu mamy dwadzieścia cztery słowa i te słowa musimy sobie skopiować. Kopiujemy je. Ja tutaj je wrzucam akurat do notatnika teraz, żeby wam pokazać, w jaki sposób um, um, można założyć cały portfel. Natomiast jeżeli chodzi o to, to spisujecie te słowa lub na przykład wrzucacie je gdzieś, gdzie macie zaszyfrowany plik, na przykład tekstowy, gdzie też musicie mieć na przykład hasło i wtedy na przykład trzymacie to na pendrive'ie, na dysku twardym. Najlepiej w co najmniej dwóch <laughs> miejscach takie rzeczy zapisać, może gdzieś w jakiejś chmurze, która też jest szyfrowana i tak dalej. Więc w momencie, w którym już macie to spisane, przechodzicie dalej, czyli klikacie w ten oto przycisk, że zapisaliście te rzeczy i później potrzebujemy wpisać pierwsze słowo. Pierwsze słowo tutaj, które nam wystąpiło, to jest second, czyli pierwszy to jest second. Ósme słowo, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, to jest reform. Wciskamy reform, dajemy create wallet.
I to wszystko. I tak naprawdę mamy już tutaj portfel stworzony. Na tym portfelu oczywiście nikt, nigdy nic nie będzie, <laughs> bo ja tych słów, które tutaj o zapisałem, nigdy nie użyję ponownie. I pamiętajcie, żeby też jak gdzieś takie rzeczy są pokazywane, to, to nie ma sensu w ogóle ich używać, bo musicie o nich zapomnieć, bo jeszcze przez przypadek kiedyś na przykład sobie coś takiego zapiszecie, pokażecie gdzieś jakieś zdjęcie komuś, wyślecie tam jakieś środki i później e, nagle znikną, no bo jeżeli są jakieś boty, które będą to sczytywały, albo jakieś osoby, które co jakiś czas jak takie e, seedy mają, sprawdzają takie konta, to <laughs> gwarantuję wam, że te środki wam znikną z portfela. Więc mamy tutaj portfel, na tym portfelu, jak widzicie, nic nie ma, tak wygląda pierwsza strona, czyli dashboard. Mamy tutaj na samym początku Luna Price, to jest wycenione akurat w U S T, czyli mamy tutaj w stablecoinu właśnie na tym ekosystemie. E, tak to wygląda, zobaczcie, staking rate jest w ogóle ciekawe, bo od wczoraj wzrosło już prawie o trzy dziesiąte procent, e, więc możemy zobaczyć, ile z Luny ogólnie jest zastejkowanej i to widać na razie, że wzrasta. Fajnie by było, gdyby tutaj jeszcze też był wykres, żeby to zobaczyć, jak to wygląda. No i mamy tutaj ogólne informacje co do Luny. Później mamy wallet, czyli co w naszym wallecie się znajduje. I tutaj od razu wam powiem, że jeżeli na przykład będziecie mieć U S T, no tu akurat nie będziemy mieć tego U S T, ale jak będziemy mieć tutaj powiedzmy U S T, to w bardzo łatwy sposób możemy kliknąć sobie na depozyt i e, zrobić depozyt, który jest oprocentowany dwadzieścia procent. Wszystkie takie rzeczy no, dokładnie na portfelu jak się robi, akurat będę pokazywał na Patronie mm, w czwartek, czyli jutro, e, czyli dla wszystkich osób, które są u mnie na Patronie, pokażę jakby dużo więcej działań, które można dokonać na tym portfelu w, w czasie rzeczywistym. Później mamy oczywiście historię, która jest staking. Staking też możemy zrobić i teraz co jest ważne, żeby na przykład dostać niektóre airdropy, a tych airdropów jest sporo w najbliższym czasie, to i to też pokażę dokładnie, jakie airdropy są. Natomiast potrzebujemy mm, tutaj zrobić staking, no i możemy sobie wybrać u jakiego, że tak powiem, partnera. No i tutaj możemy sobie wybrać tak, po voting power, czyli po tym, kto ma najsilniejsze, że tak powiem, zdanie w ekosystemie. No ale wiadomo, że to, że ma najsilniejsze, to nie znaczy, że coś przeforsuje, no bo de facto potrzeba jest e, większej ilości głosów. Później mamy self-delegation, też możemy po tym sobie wybrać. Validator commission, czyli ile commission, czyli prowizji zabiera walidator. No i zobaczcie, tutaj są niby nawet takie, które mają po sto. To ciekawe, jestem, jestem ciekaw naprawdę, dlaczego tak robią, chyba że to jest po prostu ich kasa i nie chcą <laughs> nikogo więcej. Mm, no i uptime, uptime to jest czas funkcjonowania. I zobaczcie, że też mm, niektóre z tych projektów mają poniżej stu procent. I takich bym po prostu nie wybierał, jeżeli chodzi o projekty związane ze stakeowaniem. Wybierałbym tam, gdzie jest po sto procent przez cały czas, ok? Więc co mamy? Staking, później mamy swapa i tutaj też, jeżeli my mamy już um, jakieś coiny, tutaj ponieważ nic nie mamy, to nam się nic nie wyświetli, ale jeżeli prześlecie tutaj Lunę, no to w tym momencie można z Luny zamienić na przykład na U S T. Jest to robione przez TerraSwap, jest to taki D E X, który jest na ekosystemie Terry Luny i tyle, jeżeli chodzi o kwestię swapa. Governance, czyli tutaj właśnie możemy zobaczyć, jakie są na przykład poprawki, możemy głosować za poprawkami, jeżeli mamy taką możliwość i tak dalej. Nasz adres w sieci to jest właśnie ten o tutaj, na tym portfelu. Możemy go skopiować, możemy pokazać kod Q R. Tak? Jeżeli nie wiecie, to, to jest dla uproszczenia po prostu na przykład przy komórkach, podawaniu i tak dalej. Kody Q R to jest taki standard, który jest już od kilku lat, jeżeli chodzi o podawanie przy adresach. I teraz, jeżeli chodzi o kwestię, jak możemy przesłać na przykład taką Terrę Lunę na ten portfel. Pokazuję Wam, jak to wygląda na takim portfelu testowym, jeżeli chodzi o BitBaya. Jeżeli jesteśmy sobie na BitBayu, wchodzimy na portfel, Lunę możemy tutaj spokojnie kupić, jest to w miarę dobra cena w stosunku do tego, co mamy na rynku i naprawdę jest ten, ten projekt tutaj płynny, na, jeżeli chodzi o BitBaya. I teraz to, co potrzebujemy zrobić, to sobie tutaj znaleźć Luna i pokazać, ile Luny chcemy, podać ten adres, który przed chwilą mieliśmy, czyli ten, dokładnie tak, wpisujemy go właśnie w tym miejscu, dajemy jako nowy adres. I tutaj bardzo ważne jest to, że wyślij bez I D płatności, ponieważ wysyłacie to na swój portfel, nie ma takiej potrzeby, żeby to I D płatności zrobić. No i tutaj możemy zrobić jakiś, wiecie, nazwijmy znowuż testowy i normalnie byśmy zrobili wypłać. Pamiętajcie, że jeżeli macie na BitBayu, no to po wypłać będzie wam się pokazywała prośba o to, żeby podać sześciocyfrowy kod. A jeżeli tego nie macie, to po prostu zróbcie <clears throat> taką, takie zabezpieczenie dwuetapowe. Dobra, to jeżeli chodzi o kwestię portfela na BitBayu, tak samo zrobicie na Binance, bo na Binance i na BitBayu dostępna jest bez problemu Luna, którą możecie przesłać. I jak na przykład będziecie potrzebowali U S T właśnie na Terra Station, czyli tutaj, żeby na przykład zrobić jakiś depozyt właśnie na te dwadzieścia procent czy coś w tym rodzaju, to po prostu możecie sprzedać taką Lunę do U S T. Tak jak patrzyłem, jeżeli chodzi o różnicę cenową, to ta TerraSwap nie ma za dobrej ceny, więc jeżeli ktoś chce sobie pokombinować, a to pokażę pewnie na Patronie, to, bo Wam pokażę, w jaki sposób te U S T przesłać, żeby nie tracić jeszcze tutaj około pół procenta mniej więcej na takiej transakcji, którą się robi na Terra Station. I to jest Terra Station. Teraz przechodzimy sobie do e, zakładki w postaci, chcemy mieć Chrome Extension, czyli to, co robimy, to jest Chrome Extension. Klikamy i teraz pamiętajcie, <clears throat> przepraszam, pamiętajcie, żeby w momencie, w którym to robicie, to żeby zawsze wchodzić, że tak powiem, z legitnych stron, czyli ze sprawdzonych stron. Czyli jeżeli jesteśmy na TerraMoney, to lepiej jest stąd zrobić, niż na przykład to wpisać w wyszukiwarkę, bo czasami was przekieruje na fałszywe strony, a że klikacie z przyzwyczajenia pierwsze linki, które się pokazują na górze, to tam często są reklamy, to was często przekieruje w jakieś inne miejsce. To, co możemy zrobić, to jest właśnie add to Brave. A dodajemy i mamy już extension. Tutaj nie wiem, czy będziecie widzieć, ale tutaj w prawym górnym rogu się pokazuje, bo nie wiem, nie pamiętam już, czy cały ekran jest, czy nie jest. Tutaj możemy kliknąć sobie pina i wtedy w tym miejscu będziemy widzieć na górze właśnie przez cały czas Terra Station. O, w momencie extension. I teraz jeżeli sobie klikniemy, znowuż możemy zrobić new wallet, ale też możemy zrobić, zobaczcie, recover existing wallet. Czyli możemy sobie zrobić klik, wpisać ten testowy dwadzieścia dwa, ale tutaj ta nazwa może się za każdym razem zmieniać. To znaczy, że za każdym razem, kiedy użyjecie słów tych dwudziestu czterech, żeby odzyskać portfel, możecie zmienić wallet name. No i możemy sobie, zobaczcie, wejść na, e, właśnie te dwadzieścia cztery słowa, które tutaj mieliśmy. Wpisujemy ponownie hasło. To hasło może być zupełnie inne, dlatego że jak robimy to seed phrase, to hasło za każdym razem nadajemy do portfela, a nie musimy mm, je jakby odzyskiwać. N-, Głównym hasłem, nazwijmy to w ten sposób, to jest właśnie seed phrase. Te dwadzieścia cztery słowa to one są kluczowe tutaj. No i klikamy sobie next. Powstaje nam znowuż portfel i ten portfel ma taki sam adres jak ten, który mieliśmy przed chwilą. Sprawdźmy sobie dziewięć C sześć i tutaj mamy dziewięć C sześć, więc możecie mieć i Terra Station, i Terra Extension na tym samym portfelu, z tym samym adresem i dostępem do tego samego, nazwijmy to, konta. Tak wygląda, y, podstawowe założenie konta na Terra Station jako aplikacji, którą możecie ściągnąć do siebie na komputer, lub Terra Station Extension, które możecie sobie zaimplementować właśnie na przykład do Brave'a czy do Chroma. To tyle, jeżeli chodzi o kwestię tego krótkiego filmiku, krótkiego live'a. Pozostałe rzeczy właśnie związane z Terra Station, jakieś e, informacje zawsze będziecie dostawać e, na live'ach na Patronie. Jeżeli nie jesteś jeszcze patronem, zapraszam cię. Pod spodem oczywiście też jest link do tego, żeby zostać patronem. Możesz wziąć nawet ten najmniejszy pakiet, tylko nie ten wspieracz, bo wspieracz to jest taki, który po prostu wrzuca kasę. Natomiast y, tam chyba jest najmniejszy, to jest pięć euro, jeżeli dobrze pamiętam.
i zostaniesz patronem. Tam masz dostęp do około dwustu wpisów, wielu filmików, tabelek, różnych rzeczy, więc zachęcam też ludzi, którzy dopiero co przychodzą, do śledzenia tego, co było wcześniej. Ok, trzymajcie się. Na dzisiaj to wszystko. Cześć.